Jeżeli jesteś osobą, której przeszkadzają dźwięki z ulicy i przez to czujesz się rozdrażniony i miewasz kłopoty z zasypianiem, to ten film może okazać się dla Ciebie pomocny, ponieważ okazać się może, że wybór okien o odpowiednich parametrach akustycznych będzie kluczowy dla Twojego samopoczucia. O jakich parametrach mowa i na co zwrócić uwagę podczas wyboru okien dla domów w hałaśliwej okolicy? Ja jestem Patryk i pozwól, że posłużę radą. Prawdę mówiąc, zaraz po zanieczyszczonym powietrzu hałas jest drugim najbardziej szkodliwym czynnikiem dla naszego zdrowia. Każdy z tych czynników występuje oczywiście w większych miastach, gdzie ruch uliczny jest naprawdę spory. Jednakże dzisiejsze rozwiązania w stolarce okiennej sprawiają, że niekoniecznie musisz zmieniać swoje miejsce zamieszkania, ponieważ możliwym jest skuteczne wyciszenie mieszkania. Najważniejszym parametrem, który będzie określał izolacyjność akustyczną okna, jest współczynnik RW, wyrażony w decybelach. Jego zadaniem jest określenie stopnia tłumienia dźwięku z zewnątrz do środka. Innymi słowy, ten współczynnik ułatwi Ci określenie, jak skuteczna będzie izolacja akustyczna różnych modeli. Standardem dźwiękoszczelności w Polsce jest RW na poziomie 30 dB. Dlatego jeżeli potrzebujesz wysokiej dźwiękoszczelności, to powinieneś zainwestować w okna o jeszcze wyższym RW. Dla przykładu, w spokojnej okolicy, czyli na wsi czy w obrzeżach miasta, gdzie hałas nie występuje albo jest na niskim poziomie, wystarczą okna o izolacyjności akustycznej RW około 32 dB. W mieście zaś, czyli tam, gdzie hałas jest troszkę większy, warto wziąć pod uwagę okna z RW około 37 dB. Zaś w miejscach, gdzie jest spore natężenie środków komunikacji, RW powinno wynosić nawet 41 dB. Natomiast w najgłośniejszych miejscach, czyli przykładowo niedaleko lotniska, polecałbym kupić okna o wartości RW 45 dB. W praktyce wygląda to tak, że jeśli we wnętrzu panuje hałas o natężeniu 70 dB, to okno będzie ograniczać go do co najmniej 48 dB, czyli całkowity poziom wyciszenia będzie wynosił około 22 dB. Parametr parametrem, ale podczas wyboru okien musisz wziąć pod uwagę liczbę szyb i ich grubość, bo im grubsza szyba i im jest ich więcej, tym lepiej będą one chronić Ciebie i Twoich bliskich przed hałasem. W tym filmie z grubsza wyjaśniłem kwestię izolacyjności akustycznej okien, a także podzieliłem się wiedzą na temat współczynnika RW i jak wpływa on na ogólną jakość użytkową okien. Dlatego jeżeli jesteś zainteresowany zakupem, to odsyłam Cię do naszego konfiguratora, w którym łatwo wycenisz okna w zaledwie kilka minut. Zachęcam Cię również do subskrypcji naszego kanału, żeby być na bieżąco z ciekawostkami i nowinkami z dziedziny stolarki otworowej. Ja jestem Patryk I właśnie posłużyłem Ci radą.